Tematem, z którym się zapoznamy, będzie budowa czasownika w czasie teraźniejszym, bezokolicznik. Budowa czasownika w czasie teraźniejszym jest bardzo ważną częścią nauki języka niderlandzkiego. By poprawnie mówić w języku niderlandzkim, trzeba naturalnie poprawnie budować czasowniki w czasie teraźniejszym. Budowa czasowników jest bardzo prosta. I zaraz pokażę Wam, jak to się robi. Ale na początek zaczniemy od bezokolicznika. Wszystkie czasowniki w języku niderlandzkim w formie bezokolicznika posiadają końcówkę en lub n. Końcówka en lub n oznacza w języku polskim ci. Na przykład pracować, widzimy tutaj końcówkę ci. Pracować w języku niderlandzkim to werken. Czasownik werken kończy się dwoma literami, czyli en, co w języku polskim oznacza ci. Kolejnym przykładem jest iść, czyli w języku niderlandzkim gaan. Gaan kończy się literą n, tylko i wyłącznie literą n, co oznacza w języku polskim ci. A teraz przejdziemy do przykładów. Widzimy tutaj dwie tabele, bezokolicznik w języku polskim i bezokolicznik w języku niderlandzkim. Pierwszym czasownikiem w języku polskim jest pracować, czyli w języku niderlandzkim werken. Jak mogliśmy to już wcześniej zauważyć, ci w języku polskim to en w języku niderlandzkim. Pod spodem mamy kolejny przykład, czyli mieszkać. W języku niderlandzkim to wonen. I tutaj również mamy końcówkę en, co oznacza w języku polskim ci. Kolejnej tabeli, która znajduje się poniżej, możemy zauważyć taki przykład jak iść, czyli w języku niderlandzkim gaan. Ten przykład zawiera tylko i wyłącznie jedną literę i to jest n. Kolejnym przykładem jest stać, czyli staan, który również zawiera tylko i wyłącznie n. Podsumowując, en lub n w języku niderlandzkim to ci w języku polskim.